Siemaneczko wszystkim z tej strony, to was po raz kolejny Davida94 w Zagrajmy w Metroid Zero Mission. Tak, tutaj próbowałem sobie wysunąć na wierzch timer, żebym wiedział, ile nagrywam. I tak, w poprzednim odcinku rozpoczęliśmy naszą przygodę, dotarliśmy do Norfair i teraz będziemy szli dalej. W prawo nie pójdziemy, gdyż to jest dla nas aktualnie niemożliwe z obecnym stanem przedmiotów. <clears throat> Muszę też mówić głośno i wyraźnie i być blisko mikrofonu. Więc jak mówię, w prawo nie idziemy, idziemy w lewo. Tutaj z tych rur rodem z Mariana wylatują sztworki. I tutaj mamy missile, do którego możemy się dostać bomb jumpami. To nie jest trudne, to mi zajęło, nie wiem, 40 sekund. Nie, został ten bomb jump jeden wielki. Głównym problemem z tym bomb jumpem jest to, żeby jeszcze skręcić, bo można też wpaść pod platformę. Więc tak, tu są dwa zniszczalne bloczki. Ogólnie Norfair jest bardzo przyjemną strefą do zwiedzania, niezależnie od gry. Znaczy Super Metroid Super Metroidem, bo to jest według mnie najgorsza gra z serii. No ale, znaczy mówię o tych, które miały remake'i i porównuję do remake'ów. Samus Returns, nie będę o tym wspominał. A i teraz bomby nam też mogą służyć jako taki skan, czym możemy rozwalić dane bloczki. To się rozwala jakimś dzikim czymś, czego jeszcze nie mamy. A tutaj nie przyjdziemy chyba. No, to zwiewam. Tak, ten odcinek też ma komentarz dogrywany, bo nagrałem te dwa odcinki i jakość była po prostu gorsza niż cokolwiek. Więc tak, tutaj pod wodą mamy pewien sekrecik i rybkę. I tutaj mamy kolejny zbiorniczek z pociskami.
W wodzie oczywiście poruszamy się wolniej, niżej skaczemy i tak dalej. Co jest troszeczkę, w sumie to jest logiczne, bo Samus jest w wrąbanym pancerzu z metalu albo z innego tworzywa. Więc to ma sens. Więc tak, wyłaźmy już z tej wody i pamiętam dokładnie, że tutaj jest wall jump. To znaczy te bloczki można rozwalić bombami, więc to i tak nie ma sensu. Znaczy dla speedrunnerów ma to sens, ale dla przyziemnego mnie to zbytnio sensu nie ma. I znowu mam ten bloczek dziwny, który przypomina wyglądem jakiś promień. Wygląda jak long beam i jak charge beam. Takie dziwne coś, co ma na sobie kulkę. I tu mam statuę Chozo z jajem. Zniszczoną statuę. I też mamy jakiś zniszczony promień, chyba. Nieznany przedmiot. Analiza niepoprawna. Nie jest on kompatybilny z obecnym strojem. Tak, ale jest jedna rzecz, którą nam on daje. Możemy przez niego niszczyć teraz te bloczki. I tutaj mamy Mr. Tankas i od niego możemy się wydostać w dwa sposoby. Albo profesjonalnymi wall jumpami, albo możemy też niszczyć te dwa bloczki. Idąc dalej. Przechodzimy, rozwalamy ten tu bloczek. I tutaj troszeczkę poeksploruję sobie tą strefę, lecz tutaj nic chyba nie znajdę. No, tutaj mamy kilka kolumn, na które możemy wejść tym double jumpem, tak, chciałbym wall jumpem. I tak, tutaj możemy tam, gdzie jest to kółko, spaść też do poprzedniej sekwencji, do tej z wodą. No, ale raczej tego nie chcemy.
Idąc dalej po różnego rodzaju starożytnych kolumnach, mamy wejście przez jakiś ptasi dziób i jakiś Grand Canyon, <laughs> wielki kanion. I it's a trap! To była pułapka. I co, jesteśmy uwięzieni? Gdzie jest nasz ratunek? Nasz ratunek jest tutaj. Możemy poniszczyć te bloczki. Tutaj wyjść od góry. I dostać coś, co jakiś dziwny upgrade trzymany przez statuę Chozo. Taką dużą statuę Chozo. Jest to Power Grip, czyli uchwyt mocy, mocny uchwyt, coś w tym stylu. Pozwalam się wspinać po rogach i tak dalej. I tutaj kolumna nam się podnosi. Moglibyśmy to przyspieszyć wall jumpem, gdybym umiał. A tak to możemy sobie normalnie wskoczyć, używając Power Gripa. Power Grip teraz będzie upgrade'em, o którym możemy nawet nie pamiętać, ale i tak będziemy z niego mogli skorzystać. Tak swoją drogą, ta strefa nazywa się Krateria, zapomniałem o tym powiedzieć. I tak, mamy tutaj przejście, ale na lewo mamy nasz statek, w którym możemy odnowić sobie nasze bronie i energię oraz zapisać postęp. I teraz możemy tutaj niby zniszczyć bloczki, ale tu jest ten dziwny znak strzałeczki, którego jeszcze nie jesteśmy w stanie dobra, zjeżdżając widą. O, nie wiedziałem, Dawid, że ty zjeżdżasz widami. Okej. Okay. Zjeżdżając windą na dół, <laughs> możemy przejść teraz tędy, gdy mamy power grip. Muszę mówić wolniej. I tutaj mamy kilku przeciwników. Nieskończoną farmę życia.
Troszeczkę platformowania i zbiornik z rakietami. Pociskami, rakietami, whatever. I tak, tutaj ogólnie przedstawiam mechanikę Power Gripa, że możemy strzelać w każdą stronę, która nie jest w stronę tej ściany, której się trzymamy. Możemy wchodzić naciskając, przytrzymując w górę albo naciskając górę i skok. Jeżeli chcemy skoczyć w miejscu, po prostu naciskamy skok bez żadnych strzałek. A jeżeli chcemy zeskoczyć, to w dół, a jeżeli chcemy odskoczyć w przeciwną stronę do krawędzi, to przeciwną stronę, kierunek i skok. Mam nadzieję, że wyjaśniłem to wystarczająco jasno. Ej, jasno, jasno, jasno. A akurat ciemno, bo dogrywam to tuż po tym, jak było zaćmienie, więc... Jak było zaćmienie, mów wolniej, Dawid. Będę musiał sprawić sobie chyba nowy mikrofon, bo ten, co mam w laptopie, też nie jest jakiś super, super nienaganny. A piorun walnął. Idąc dalej, nie mogliśmy tu wcześniej przyjść, bo tutaj mamy platformy, które się rozsadzają pod wpływem bomb, więc potrzebujemy tu po prostu Power Gripa, żeby tu wejść. I tu mamy tych przeciwników, którzy wypluwają jajeczka. I oni są odporni na nasz promień, ale na rakiety już nie. Nie wiem czemu, ale Norfair, muzyka w Norfair zawsze mi się kojarzyła z takim indyjskim klimatem, hinduski, indyjski i te sprawy. Tam mamy zbiornik z rakietami, ale do niego później. <clears throat> Przechodząc dalej, mamy ten tutaj segment pionowy. Znowu błysnęło. Co jest nie tak? Ewentualnie to ktoś robi zdjęcia z bardzo mocnym flashem. Uuu, tutaj za ciepło. Tutaj jest zdecydowanie za ciepło.
Tutaj gra testuje nasze umiejętności korzystania z Power Gripa albo spadania w kwas. Też opcja. Też to jest zawsze opcja. Znaczy, to jest kwas? Chyba. To jest albo kwas, albo lawa. I tu mamy kolejnego Chozo z jajem. I daje nam kolejny promień, Ice Beam. Możemy dzięki niemu zamrażać naszych oponentów, <clears throat> żeby stali w miejscu i możemy na nich stać. I z tego pokoju też nie wyjdziemy normalnie, bo mamy zablokowane zielonym włazem, którego nie rozwalimy ani promieniem, ani rakietami. I tak wygląda lodowy promień. I tutaj właśnie pokazuje nam gra, że możemy zamrażać sobie przeciwników, by wejść na wyżej lub dalej wysunięte obiekty. Tu mamy punkt zapisu. I tu mamy sekwencję pionową, do której potrzebny jest Ice Beam. I tutaj, no to już nie jest aż tak bardzo potrzebne, bo możemy sobie zwalljumpować łatwo. Ale ten przeciwnik na pewno nie może być w tej pozycji, bo nas po prostu zrzuci. Mów wolniej, Dawid, i wyraźniej. I tutaj mamy kolejnego stojącego Chozo, czyli da nam punkt docelowy. Ten punkt znajduje się w strefie nazwanej najwidoczniej Crate. Za tym dziwnym kwadratem. Idąc dalej możemy wpaść oczywiście do lawy. To jest chyba lawa, a nie kwas. Tutaj możemy zwalljumpować. Albo nie umieć zwalljumpować, jak w moim przypadku. Tutaj możemy zamrozić przeciwnika, by dostać sobie zbiornik z rakietami.
A zamrożenie tego tutaj żółwiopodobnego przeciwnika nic nam nie daje. Więc teraz musimy się wracać do Brinstar. Ale zanim to, mamy jeszcze ten zbiornik z rakietami tu na górze. Jak go zdobyć? Należy uwolnić tego przeciwnika spod tych klocków. On potrzebuje dwóch klocków przestrzeni i zamrozić go w powietrzu. Ach, patrzenie na tą grę jest po prostu tak piękne. Piękniejsze niż patrzenie na Super Metroida. Wiele osób, wiele, ale to wiele osób się ze mną nie zgodzi, ale Super Metroid według mnie jest złą grą, po prostu złą grą. Dobra, żeby wrócić do Brinstar, musimy sobie zamrozić te dwa żółwiopodobne cosie. Wybaczcie, że ja się zamykam przy takich powrotach, ale po prostu nie mam o czym rozmawiać. Właściwie to gadać, nie rozmawiać. Ja z wami zbytnio nie rozmawiam. To nie jest live stream. Znaczy, <clears throat> możecie mi odpowiadać w komentarzach. Nie zabraniam tego oczywiście. Nie śmiałbym. I jak ma być hejt, to konstruktywny. Dobra, schodzimy tu na dół. Oczywiście musiałem oberwać od tego i tego przeciwnika.
Tutaj już zdobyliśmy zbiornik z energią. I tutaj jest zejście do Crate. Może mogliśmy się już tu wcześniej dostać przy użyciu zwykłych bomb i postanowiłem, że zbiorę to teraz. W tym miejscu mamy Booster Machine, który jest w stanie nas wystrzelić z wielką prędkością i mocą w górę. I schodzimy windą w dół. Właściwie to zjeżdżamy windą w dół. Schodzić to można po schodach. Rozwalając to przejście rakietą, możemy <clears throat> iść i zdobyć kolejny zbiornik z rakietami, który jest bardzo odsłonięty, i dotrzeć do tych wrogów, którzy wytrzymują zdecydowanie za dużo ciosów. Zdecydowanie jestem bardziej zadowolony z komentarza tego niż tego poprzedniego. Bo nie dość, że tamten był w kiepskiej jakości, to mówiłem tam cicho, niewyraźnie i tak dalej. To jeszcze wydaje mi się, że tutaj jestem bardziej z większą składnią to wszystko mówię. A, i tutaj spadłem oczywiście. I Booster Machine też pozwala nam niszczyć wrogów na drodze i zrzucać wrogów, którzy są na ścianach i sufitach. Tutaj zdobywamy kolejny zbiornik z rakietami. Tutaj możemy zwalljumpować tak naprawdę. Albo po prostu jak normalni ludzie użyć power gripa. I żeby strzelać na ukos power gripem, wystarczy albo wymierzyć na ukos strzałkami, albo naciskając L i wybierając kierunek. Tutaj możemy przejść, ale tutaj nic póki co na nas nie czeka, gdyż potrzebujemy tutaj pewnej rzeczy. Musimy zrobić pewną rzecz i wtedy dopiero będziemy mogli przejść w tamtą lokację.
Crate to jest ogólnie bardzo zawiła lokacja. Więc jeżeli chodzi o eksplorację tej strefy, to zajmiemy się nią w następnym odcinku, gdyż ten odcinek już dobiega końca. Ale jeszcze jedna rzecz. Pewnie już niektórzy zauważyli. Tutaj, w tym save poincie jest jedna rzecz. Ten klocek tak naprawdę jest iluzoryczny. I możemy tutaj sobie zburzyć te bloczki i zdobyć kolejny zbiornik z rakietami. I tutaj już tak, zrobiłem tutaj na chwilę z jakiegoś powodu pauzę, nie pamiętam już jakiego. Ale tak, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę widziane. Z tej strony był Dawid94, narazka, hejos.